Chciałem tutaj z tego miejsca podziękować osobom, które zorganizowały mecz drugiego zespołu ostatni na naturalnej płycie. Wiem, że wymagało to naprawdę dużo pracy ze strony kierownictwa ośrodka, ze strony wszystkich ludzi, którzy odpowiadają tutaj za organizację, ale też nie tylko, bo i ludzi, którzy w dniu meczowym byli zaangażowani. Bardzo nam na tym zależało, dlatego z tego miejsca chcę oficjalnie im podziękować, że zaangażowali się w tą sprawę, bo było to dla nas ważne. Także ja tyle słowem wstępu. Dziękuję. Na pewno nie chcę tutaj mówić, że to jest mecz jak każdy inny. Jest mecz jak każdy inny, bo za zwycięstwo się dostaje tylko 3 punkty i aż 3 punkty w przypadku, powiedzmy, sytuacji w tabeli. Ale na pewno zdajemy sobie sprawę, że jest to bardzo ważny mecz dla Jagiellonii, bardzo ważny mecz dla kibiców. I no, na pewno w ogóle mecz z Legią mobilizuje sam w sobie i elektryzuje nie tylko na Łazienkowskiej, ale w ogóle mecz z Legią. A no, na pewno smak, który towarzyszy w momencie, kiedy można zagrać tam, a już dopiero dać sobie szansę na to, żeby wygrać, no to jest zdecydowanie te emocje, których się w sporcie poszukuje. Jesteśmy zmotywowani do tego meczu bardzo mocno i chcemy pokazać dobrą Jagiellonię. Chcemy pokazać, że idziemy w dobrą stronę i z tygodnia na tydzień gramy coraz lepiej i idziemy tam dobrze nastawieni i z wiarą w to, że możemy tam wygrać po prostu.
Czy to, że dzięki tym ostatnim dobrym wynikom i punktom udało się już praktycznie utrzymanie zapewnić, jeszcze nie matematycznie, ale już praktycznie to utrzymanie sprawi, że będzie się grało w tych ostatnich trzech kolejkach, no i w tym oczywiście najbliższy mecz z Legią trochę łatwiej?
Znaczy no, na pewno to powinno mieć wpływ, tak? Powinno mieć wpływ. Idealnie jest zbudować sytuację, w której takie sytuacje no, nie bezpośrednio nie rzutują na drużynę, ale wiemy, jak działa głowa i wiemy, że to mentalne nastawienie jest bardzo istotne i dużo inaczej pewne rzeczy dzieją się pod taką dużą presją, a inaczej, kiedy ta presja jest dużo mniejsza. Wiemy, jaka jest nasza sytuacja, ona się poprawiła, ale ja już o tym mówiłem i powtórzę jeszcze raz, my nie chcemy się czuć niekomfortowo i nie chcemy w swojej głowie mieć takiego poczucia, że już coś zrealizowaliśmy. Jeszcze mamy 3 mecze przed sobą, skupiamy się na tym najbliższym z Legią i naprawdę chcemy zrobić wszystko, żeby w tych meczach wygrywać.
To jeszcze dwa słowa o sytuacji kadrowej, jak wygląda zdrowie zespołu?
Na pewno pewne jest to, że Michał Pazdan i Nene nie wystąpią, bo pauzują za kartki. Jeżeli chodzi o pozostałych zawodników, to na pewno wykluczony jest na dzisiaj występ Wojtka Łaskiego, który cały czas zmaga się z urazem. Wygląda to coraz lepiej, ale jeszcze nie na tyle, żeby był do naszej dyspozycji. Reszta zawodników jest, powiedzmy, nie wszyscy są w pełni do dyspozycji, ale może być tak, że będziemy każdego rozpatrywać w kontekście, mówię, pozostałych zawodnikach kadry, do kadry meczowej, także z wyjątkiem zawodników, z wyjątkiem Wojtka i zawodników, którzy pozują za kartki, może być sytuacja, że w 20 meczowej po prostu wszyscy pozostali będą do naszej dyspozycji.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, trenerze Wojciech Konończuk, Trener, czy w związku z tym, co trener powiedział, była jakaś różnica w pracy, w treningu z zespołem, że piłkarze robili coś, co nawet trener nie prosił <laughs> przed tym meczem z Legią, czy mniej więcej tak samo to wyglądało jak wcześniej?
Dzień dobry. Nie, staramy się zachowywać spokój i harmonijnie iść do przodu i tutaj te takie zachwiania emocjonalne i popadania w skrajność, one nam nigdy nie pomaga, nigdy nam nie pomogą i one nie są nam potrzebne. Po prostu na bieżąco analizujemy to, co się dzieje. Rzetelnie podchodzimy do analizy meczu, nie przez pryzmat emocji ani wyniku, tylko po prostu tego, co faktycznie działo się na boisku. Wykonaliśmy taką pracę, jaką wykonujemy co tydzień. Zamknęliśmy poprzedni mecz, przeanalizowaliśmy to, co faktycznie nie funkcjonowało dobrze, wdrożyliśmy to w proces treningowy i pełni naprawdę wiary i optymizmu jedziemy do Warszawy po to, żeby pokazać dobrą Jagiellonię.
Panie trenerze, jeśli można jeszcze na chwilę wrócić do Śląska, to jeżeli czegoś tam brakowało, to celnych strzałów, bo było tylko jedno to uderzenie z karnego w porównaniu z tymi poprzednimi meczami, to te celowniki nasze były trochę rozregulowane.
No tak, ale kluczem do tego, żeby grać efektywnie w ataku, jest to, żeby tych sytuacji sobie tworzyć jeszcze więcej. I my na pewno w tym meczu wieloma fragmentami nie funkcjonowaliśmy dobrze w ataku pozycyjnym. Mieliśmy więcej piłki niż w poprzednich spotkaniach i tych momentów nie wykorzystaliśmy dobrze, dlatego no, mieliśmy swoje dwie bardzo dobre sytuacje, które wynikały w głównej mierze z jakości piłkarzy, a nie z tego, co organizowaliśmy i z tego, w jaki sposób chcemy grać. I o tym też rozmawialiśmy z drużyną i I no na pewno mamy do siebie wszyscy wiele zastrzeżeń do tego, w jaki sposób atakowaliśmy, no bo zabraliśmy sobie trochę szans na to, żeby stworzyć jeszcze więcej sytuacji. Wiadomo, że ta liczba strzałów, sama statystyka sucha tak wygląda i ona to potwierdza, ale na to wpływ ma to, w jaki sposób grasz w ataku i ile jesteś w stanie dla zespołu zorganizować, wejść w pole karne, ile jesteś w stanie stworzyć szans do tego, żeby to uderzenie na bramkę oddać, więc bardziej tutaj mówimy o skutku, a nie przyczynie. My tą przyczynę znaleźliśmy i rozmawialiśmy o tym na odprawie, pracowaliśmy nad tym w procesie treningowym i to, co powtarzam zawsze i powtórzę jeszcze raz, wierzę, że po prostu co mecz będzie widać ten taki procent, ten detal, który przesuwa tą drużynę do przodu, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy się w tym procesie, którym jesteśmy, rozwijali.
No to też nie sposób nie zapytać o Marka Guala. On sam już mówi w wywiadach, że szuka mieszkania w Warszawie, że w Warszawie jest lotnisko, będzie miał blisko do Barcelony. No, jakiego Guala się trener tam spodziewa, bo to mimo wszystko nie jest naturalna sytuacja, że się będzie grało przeciwko klubowi, do którego za moment się trafi.
Ja już o tym też mówiłem, ale oczywiście jest pytanie, więc odpowiem na nie. Mark to jest profesjonalista i to jest piłkarz, który ma bardzo duże ambicje i w każdym meczu chce grać najlepiej dla siebie, ale też dla drużyny. I nie mam tutaj żadnego tak jakby argumentu w swojej głowie, dla którego nie miało być tak być teraz też w tym meczu. To oceniamy go przez pryzmat tego, co robi na boisku, a robi naprawdę w ostatnim okresie i to nie tylko też w ostatnim okresie. Dla Jagiellonii dużo dobrego i tak bym ten temat po prostu zamknął. Ja oceniam jego występy na bieżąco i z jego postawy jestem bardzo zadowolony i wierzę w to, że po prostu w meczu z Legią to potwierdzi. Ja wiem, że kibice oczekują dzisiaj od Marka, że będzie od Marka, od Jesusa, że w każdym meczu będą strzelać po 2-3 bramki, że pojedziemy na Legię, oboje dadzą po hat-tricku najlepiej. To wszystko nie jest takie proste. Pierwsza rzecz jest taka, że ja też jako trener nie oczekuję od tych zawodników, że w każdym meczu będą strzelać po kilka bramek. Są różne mecze, czasami to drużyna musi wziąć większą odpowiedzialność za strzelenie bramki, czasami drużyna musi wziąć większą odpowiedzialność za to, żeby bramki nie stracić. Ja przede wszystkim chciałbym, żeby ci zawodnicy byli tak zaangażowani w mecz jak do tej pory, żeby tak pracowali dla drużyny jak do tej pory i żeby zagrali dobry mecz i na tym się skupiam. A to, co już do tej pory zrobili pod względem statystyk, to naprawdę trzeba doceniać, bo to jest wielka sprawa w obu tych przypadkach, w jaki sposób oni funkcjonują na przestrzeni tego sezonu.
Trenerze, ja nie pytam w kontekście, że ja spodziewałem się, że on tam będzie stawiał nogę, czy grał gorzej. Ja się spodziewał, że będzie grał lepiej, bo to między innymi jest też budowanie już pozycji w nowej drużynie.
No tak, ale to już pytanie chyba bardziej do Marka trzeba było kierować. No nic więcej w tym temacie tak jakby no nie dodam, bo mam wrażenie, że wyczerpałem po prostu już ten temat. Dziękuję.
Więc pytam i ciebie, czy widać jakąś taką różnicę w treningach i czy koledzy mówią ci, czym w Białymstoku jest mecz z Legią Warszawa?
Do you see the difference between the trainings? That the teammates are explaining you what game against Legia means for the supporters.
Repeat, please.
Does your teammates explain you that what for our supporters mean game against Legia?
Yes, they explained me also before I come here. But yes, we know that it's a very important game for us, very important game for the supporter. But like the coach say, this game is also 3 points like the other games, and every game is very important for us.
Czyli Ori powiedział, że tak już nawet przychodząc tutaj do Jagiellonii jeszcze dawno temu, koledzy z drużyny wyjaśnili mu, czym dla naszych kibiców są mecze z Legią i sobie zdaje sprawę z wagi tego meczu, jeżeli chodzi o tą wagę taką emocjonalną. Natomiast nawiązując do słów trenera powiedział, że za ten mecz możemy dostać 3 punkty, bardzo cenne 3 punkty, natomiast tutaj nie ma żadnych punktów ekstra, więc z tego punktu widzenia po prostu możemy wzbogacić się o te 3 oczka.
Wiadomo, że gra się dla drużyny, ale też trener samego siebie dla swojej przyszłości.
You know that you are playing for a team and for yourself, but also for yourself and for your future.
Nie da się ukryć, a mecz z Legią jest taką wielką okazją do wybicia się.
And game against Legia is a kind of show yourself.
Zatrzymanie Josue będzie czymś wielkim dla nas.
For example, stop Josue can be some kind of.
Mocno skala się w Białymstoku jesienią. Jak widzisz rywalizację z nim?
Okay. The question is that game against Legia can be some kind that you can show yourself in front of a lot of supporters, a lot of, for example, football legends, etc., etc. And in case of Stab Josue, who is the main star of Legia, you can show in front of whole Poland your quality. So how do you expect your play, your play against Josue?
Oh. Yes, for me, like it's, yes, I know that this game is important and a lot of people will watch this game. But like I said before, for me, it's the same if we play against Legia or other team. It's important for the team. I hope I can be, if I play, I hope I can be important for the team. But I don't play like, for me, it's not more important to play good against Legia or other team. I will play like I play always.
Czy odpowiadając, Wojtek, na twoje pytanie, dla Oriego ten mecz będzie miał dokładnie takie same znaczenie jak pozostałe spotkania. Nie chcę, żeby wyszło tak, że on na Legię się jakoś specjalnie motywuje, a pozostałe mecze odpuszcza. Powiedział, że dla niego po prostu w każdym meczu musi udowodnić swoją jakość, niezależnie od tego, kto jest rywalem i przeciwko komu gra. Dlatego sobie zdaję, raz jeszcze podkreślę, zdaję sobie sprawę, co mecz z Legią znaczy dla kibiców Jagiellonii Białystok, natomiast dla niego osobiście on po prostu chce pokazać swoją jakość. Jeżeli zagra, to zagrać na swoim maksymalnym poziomie.
Jeszcze spytam, jesteś już po rozmowach z dyrektorem Masłowskim w sprawie pozostania w Białymstoku?
<laughs> Are you after the negotiations with our sport director, with Łukasz Masłowski, about your potential stay in Białystok?
No, for the moment, we don't speak about this. For the moment, we are focused at these three last game, and after this, we can speak. But for the moment, there is no speak about this. We speak just about football and these three games.
Więc Ori, odpowiadając na Wojtek, na twoje pytanie, powiedział, że w tej chwili jakby nie myśli o tym, co będzie po sezonie. W tej chwili absolutnie skupia się tylko na końcówce rundy, na tym, żeby zagrać te trzy ostatnie mecze i tylko na tym koncentruje całą swoją uwagę. Powiedział, że owszem, po sezonie jak najbardziej usiądziemy, porozmawiamy, ale na pewno nie teraz.
Ale nie wykluczasz takiej możliwości pozostania w Białymstoku?
Don't you exclude the possibility that you will stay here?
No, I don't exclude nothing. We don't know what's happened tomorrow. The football is like this. For the moment, I'm happy because I play. I'm footballer. I want to play, and yes, <laughs> it's much better like this. For the moment, I'm like I say, I'm focused in this three last game, and after we will speak about everything.
Czyli odpowiadając na twoje pytanie, Ori powiedział, że nie wyklucza niczego, taki jest futbol, on nie wie, co się wydarzy jutro, co dopiero mówić za jakiś czas, tak więc no taki jest futbol, że nic w nim nie jest pewnego, tak więc absolutnie nie wyklucza także tego, że zostanie w Jagiellonii także na przyszły sezon.
To ja jeszcze pociągnę ten wątek, bo kibice tak między sobą rozmawiając mówią, Aurelien to jest piłkarz, który tutaj może jeszcze wiele dobrego nam pomóc w wielu sprawach. To może kibice jakoś przekonają cię do tego, żeby jednak negocjować z Jagiellonią kolejne wypożyczenie być może.
Supporters are writing and are talking social media, for example, that you are the guy who can take much more for Jagiellonia, for example, in next season. And what is your reaction on these opinions that the supporters want you to stay here in Jagiellonia and maybe next loan on next season?
Oh, thanks. I didn't know this, but yes, I'm happy because yes, what I say, I want to play, and if I play and supporters are happy, I'm also happy. I want to help the team, and for me, this is the most important for midfielder to help the team. Now, yes, <laughs> we will see what's happened next year, but yes, I'm happy and thanks also and supporter for this reaction.
Więc powiedział Ori, że jest bardzo wdzięczny kibicom za te opinie, o których no, wcześniej jeszcze nie wiedział, pierwszy raz o nich słyszy, natomiast podkreślił, że no, cieszy się, że może tutaj grać, cieszy się, że jeżeli gra, jeżeli pomaga drużynie, to on jest z tego powodu bardzo zadowolony i cieszy się przede wszystkim, że kibice są także zadowoleni z jego gry. Co do pozostania, tak jak mówił wcześniej, niczego nie wyklucza, możliwe, że zostanie, możliwe, że nie, zobaczymy, co życie przyniesie.
To jeszcze ostatnie pytanie, bo Aurelien przyszedł z ligi dużo lepszej do Ekstraklasy.
You came from much better league.
To musimy zadać to pytanie, bo nie było wcześniej takiej okazji. Jak ty byś porównał te nasze rozgrywki do tych, w których już występowałeś i jak ci się tutaj gra po prostu?
How can you compare Ekstraklasa to Serie A and
Poziom jest wysoki, jest
And what can you say about the level of Ekstraklasa to, for example, to Serie A or even the Ligue 2 in which you played before? And where are the difference, where are the advantages of disadvantages?
Yes, I can more compare with Ligue 2 because in Serie A I don't play a lot of game. I was more in training with the team every day, but I play just 3 games and I cannot say I know very well the Serie A. But yes, for me, Ekstraklasa, it's a very good league. If I can compare with Serie A on Ligue 2, I think it's more physical, but I think for me it's very important because I always play a lot technical with the ball, but physical I have some problem and I need to work for this. And for me, this is the perfect league for me. But yes, for me, Ekstraklasa, it's a very good league.
Więc powiedział Ori, że bardziej może Ekstraklasę porównywać do Ligue 2, w której grał, niż w Serie A, w której zagrał tylko 3 mecze. Jeżeli chodzi o takie jego doświadczenia Serie A, to głównie bardziej z doświadczeń treningowych. Natomiast jeżeli chodzi o samo porównanie gry, powiedział, że na pewno Ekstraklasa jest ligą bardzo fizyczną, dużo bardziej fizyczną niż Serie A czy nawet Ligue 2. I powiedział, że o ile technicznie odnajduje się tutaj, tak powiedział, że pod tym względem technicznym, przepraszam, fizycznym, zdaje sobie sprawę, że ma jeszcze jakieś tam zaległości, ma jeszcze jakieś rezerwy, nad którymi mógłby popracować i przy których mógłby się rozwinąć. Dlatego cieszę się, że tutaj po prostu gra i że także widzi pewne mankamenty, pewne swoje bardziej może rezerwy, są bardziej niż mankamenty, które mógłby jeszcze uwolnić po prostu pracując tutaj.
There is a lot of technique player in Ekstraklasa also.
Tak, ale podkreślił właśnie przed chwilą też Ori, że to nie jest tak, że to jest liga samych drwali, bo powiedział, że jest mnóstwo także bardzo dobrych technicznych zawodników, więc to nie jest tak, że tutaj po prostu jak to się mówi, tylko polowanie na nogi, ale także no, są także zawodnicy, którzy potrafią grać w piłkę.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.